Biała Podlaska, szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina jedenasta trzydzieści dziewięć. Przekaz numer tysiąc sto osiemdziesiąt cztery. Maryi, Matki Kościoła, Święto. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam, na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, aby przekazać Ci wolę Bożą, więc nie bój się. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto wam utrudnia normalne funkcjonowanie, to zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście, sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Pragnę pomóc wam się zbawić, pomóc kroczyć Bożymi drogami, lecz jeszcze się mi wyrywacie i mimowolnie kroczycie drogą mojego przeciwnika, demona. Pragnę, abyście niczym nie zniechęcali się, lecz pozwolili mi was ogarnąć i poprowadzić wprost do Boga. Trójca Święta poddała wszystko w moje ręce, dlatego czynię wszystko, co mogę i zdołam, aby uratować wieczność jak największej liczby ludzi na całej ziemi. Szatan usilnie pracuje nad każdym człowiekiem, aby go zwieść, oszukać, zniewolić, zatracić w odmętach piekła. Ludzie sami poddają się bez większych oporów jego złowrogiemu działaniu, nie stawiając przy tym prawie żadnego oporu. W dzisiejszym dniu pragnę ofiarować wam krocie łask Bożych, lecz niewielu jest takich, którzy chcą te łaski Boże przyjąć. Dlaczego tak łatwo i tak szybko poddajecie się działaniu upadłego anioła? Nie jest możliwe, aby zły duch był dobry, to wynika z jego skrajnego oddalenia się od Boga, od jego świętej łaski. Sam fakt oddalenia się od Boga kasuje w nim dobro, które posiadał, bo każde, nawet najmniejsze dobro bierze swój początek w Bogu. Każdy upadły anioł sam podjął swoją niezależną decyzję, nikt go do niej nie zmuszał, bo na tym polega wolna wola, że ma się możliwość podjęcia swojej wolnej, niezależnej decyzji. Aniołowie nie mieli nikogo, kto by ich kusił, oni znali wszystko to, co konieczne wiedzieć anioł powinien i na tej podstawie każdy z nich podjął swoją wolną, niezależną decyzję. Z chwilą wypowiedzenia posłuszeństwa część aniołów z każdego chóru anielskiego podjęło szereg swoich złych decyzji, które spowodowały w nich nieodwracalną przemianę.
Nie chcieli żadnych zmian, jednak utkwili, zamrozili się w swoich decyzjach, a to odłączyło ich na stałe i na wieki od Trójcy Świętej. Wola każdego upadłego anioła jest stała, niezmienna. Natura anielska zawsze góruje nad naturą ludzką, o wiele więcej wie, lecz natura ludzka dopiero wszystkiego się uczy. Każdy anioł chętnie pomaga każdemu człowiekowi, gdy ten go o to poprosi. Upadły anioł nie chce i nie zamierza pomagać, nie zamierza służyć niczym człowiekowi pomocą. To było powodem jego buntu i dlatego z pięknego anioła stał się ohydnym demonem. W tej formie będąc czyni wszystko, co może i zdoła, aby utrudnić człowiekowi jego zbawienie. Trójca Święta nie zostawiła człowieka bez pomocy, dała każdemu jego własnego anioła stróża. On modli się za swojego podopiecznego, pomaga mu jak może, także odpędza nawałnice demonów. Moc anioła góruje nad mocą całego piekła demonów, bo każdy anioł ma aktywne połączenie z Bogiem i jego mocą, a demon tego nie posiada. Dlaczego ja jestem ponad wszystkimi aniołami mimo, że jestem człowiekiem, kobietą? Po pierwsze, taka jest wola Trójcy Świętej. Po drugie, zgodziłam się zostać mamą mojego słodkiego Jezusa, przetrwałam szczęśliwie wszystkie próby, odniosłam nad całym piekłem zwycięstwo, a sam fakt bycia Bogu rodzicą wyniósł mnie w godności nad całe stworzenie. Trójca Święta ofiarowała mi permanentny, nieustanny dostęp do siebie w najwyższym możliwym stopniu, ze względu na moją godność i zasługi. Szatan boi się mnie, drży na mój widok, na dźwięk mojego imienia. W jego królestwie wymawianie mojego imienia jest całkowicie zakazane, bo wie, że ze mną jest Trójca Święta. Ja pokonuję go za każdym razem, a to jest dla nich szczególnie upokarzające, bo pokonuje ich człowiek, a w dodatku słaba kobieta. Nikogo się nie obawiajcie, zwłaszcza szatana. Proście mnie i aniołów o pomoc, a wówczas z łatwością zwyciężycie. Nie oznacza to, że nie będziecie się trudzić, wysilać, ale że wasz każdy trud w tym zakresie będzie uwieńczony sukcesem. Czasem walka trwa krótko i szybko zwyciężacie, lecz czasem trwa bardzo długo, a kresu walki i mordowania się z nim nie widać. Kto podjął walkę, niechaj ją kontynuuje. Nie jest to wysiłek bezcelowy, lecz walcząc długo, na koniec odniesiecie zwycięstwo, tylko nigdy nie poddawajcie się, zawsze walczcie do końca. Zawsze gdy słabniecie, gdy sami nie dajecie rady walczyć, wówczas wezwijcie mnie i aniołów na pomoc, a niezwłocznie nadciągniemy z odsieczą. Chcę, aby śmiało o pomoc w walce z demonami prosili kapłani, biskupi i kardynałowie.
Do nich przybywam z pomocą w pierwszej kolejności. Gdy kapłan lub biskup gorliwie prosi mnie o pomoc, pomoc tę zawsze otrzyma, choć nie zawsze od razu. Niestety, kapłani i biskupi tracą swoją wiarę, ich gorliwość zmalała prawie do zera, dlatego Trójca Święta i ja wołamy do was o waszą pomoc, o wasze modlitwy, posty i umartwienia, bo tylko z waszą pomocą będzie można pokonać siły Lucyfera. Niewielu podejmuje walkę i wypełnia nasze prośby, bo szatan was skutecznie zniechęca, a wysiłek przedstawia bezcelowym. Nigdy nie zapominajcie, że diabeł to kłamca, z jego ust prawdy nie uświadczycie. Jako ludzie musicie doświadczać trudu i mozołu walki z szatanem, bo tylko wtedy jesteście w stanie to docenić, docenić zwycięstwo i włożony wysiłek. Człowiek mało sobie ceni to, co mu łatwo przychodzi. Polacy, zachęcam was do walki z waszymi wadami i ułomnościami, zachęcam was do każdego wysiłku modlitwy, postu, umartwień i jałmużny. Nie musicie niczego liczyć, bo każda modlitwa, akt i pokuta będzie wam policzona przez świętą, Bożą sprawiedliwość. Wielu z was walczy z szatanem, a zewsząd popada w różne tarapaty. Nigdy nie upadajcie na duchu, zawsze miejcie nadzieję w Bogu, a pomoc nadejdzie w odpowiednim momencie. Otrzymujecie hojną ręką wiele łask, mało kto za nie dziękuje, jest wdzięczny Bogu, za nie Boga uwielbia. Nauczcie się właściwej modlitwy, aby nie zapominać o uwielbieniu Boga, Jemu zadośćuczynić za wasze winy i grzechy, przeprosić za swoje złe uczynki. Proście Ducha Świętego przeze mnie, ja pomogę wam wszystko uprosić. Zastanów się o polski kapłanie, biskupie i kardynale, co daje ci dotychczasowe działanie, do czego zmierzasz? Co chcesz uzyskać? Zastanów się, na ile pełnisz wolę Bożą, a na ile własne wyobrażenie jej pełnienia. Wiele razy było mówione, czego Trójca Święta pragnie, czego chce, kto z was bierze to pod uwagę? Jest wielu takich, którzy uważają się za wybrańców, mistyków, proroków i tym podobne. Kto z was chce realizować Bożą wolę, a nie swoją lub własne wyobrażenie jej pełnienia? Kto z was zabezpiecza się przed demonami? Nie zawsze uda się wam uchronić, lecz zauważywszy błąd, zawsze go naprawcie. Nigdy nie wbijajcie się w pychę, wyniosłość, to gubi każdego. Kto powiedzie moich poddanych jako waszej królowej ku Bogu, ku wypełnieniu Jego świętych praw? Nie szarpcie się w bezsilności, lecz zechciejcie posłuchać swojej niebieskiej mamy.
Wielokrotnie były dawane wam wytyczne i wskazówki, kto tego słucha? Kto chce pełnić Bożą, a nie swoją wolę? Jeżeli biskupi i kardynałowie w Polsce chcą powołań, niech wycofają świeckich z prezbiterium, nade wszystko niech zlikwidują funkcję świeckich szafarzy i szafarek Komunii Świętej, a zniknie powód przekleństwa, a otworzą się upusty nieba na wszelkie Boże błogosławieństwo. W miejsce szafarzy i szafarek powołajcie stałych diakonów, to da powiew łaski Bożej i błogosławieństw. Mało ludzi stara się o Boże błogosławieństwo dla Polski, ważą się losy Polski i Polaków. Syn zatracenia, Antychryst wydaje nowe zarządzenia, a coraz więcej przywódców państw i Kościoła wypełnia jego polecenia i jego wolę, wolę Lucyfera. Postępuje zniewolenie ludzi przez pozór dbania o zdrowie, przygotowuje się ludzi do przyjęcia znamienia bestii, chipa R F I D. Większość ludzi idzie za tym, co mówią w telewizji i w internecie, mało ludzi myśli samodzielnie. Nadchodzi czas, gdzie wszystko będzie mocno drożeć, w tym żywność. Trójca Święta mówiła wiele lat, abyście się do tego czasu przygotowali, ilu z was tego posłuchało? Nie lękajcie się jednak, ja was nigdy nie opuszczę, będę wam pomocą do końca, dokąd zdołam. Już niedługo będę musiała działać sprawiedliwie, to poniesie za sobą wiele ofiar, zwłaszcza tych, którzy nie chcą się nawrócić, uparcie tkwiąc przy szatanie. Już od dość dawna zanikło ogólne Boże błogosławieństwo, zostało jedynie indywidualne. Niech każdy zrobi uczciwy rachunek sumienia i uczciwie sam siebie niech oceni. Proście o pomoc w tej kwestii Ducha Świętego przeze mnie, a dokonacie sprawiedliwej samooceny. Taka samoocena pomoże wam naprawić swoją duszę, iść w dobrą stronę, we właściwym kierunku. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę wam pomóc, ale wy nie zawsze zgadzacie się, aby wam pomagać. O wiele lepiej i łatwiej mogę działać pośród Bożych i moich niewolników, bo mogę wymusić na nich podjęcie właściwych decyzji, właściwych reakcji. Przez całe lata i stulecia było wypowiedzianych wiele słów, wielu słuchało tego, co mówiłam, niewielu właściwie zareagowało. Kraje wschodu i zachodu diametralnie oddaliły się od Boga, a wolę nieba pełnią tam jedynie pojedyncze osoby i tylko te ocaleją w powodzi zła i nieprawości. Dopóki żyjecie na ziemi, zawsze możecie się nawrócić, odwrócić się od zła swojego postępowania, a ja do tego zachęcam was z całej siły.
Zechciejcie się zdecydować, dokonajcie właściwego, dobrego wyboru, ja wam we wszystkim dopomogę, zaufajcie mi i pozwólcie działać w was, ale i poprzez was do woli. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie wszystko to, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was niezmiernie mocno, o moje skarby. Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie. Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności, lecz nie zmuszę do niczego waszej wolnej woli. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności, wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Kto mnie posłucha? Maryja.